Na przykład, że uratowałeś ją z opresji tyle razy, że nie potrafi zliczyć i zawsze potrafiłeś ją rozśmieszyć.
Mea.
To słyszałam od Ciri, ale od innych.
Bea, ja tu stoję.
No dobrze, już dobrze. No, to co was sprowadza?
Chciałam ci podziękować.
Czarny Pan musiał posłać na oddziały Noldorów swoich najstraszniejszych sług, Barlogów. Tam, w Dor Daedeloth, Barlogowie otoczyli elfa. Feanor długo walczył pomimo obopólnego ognia i licznych ran. Przy nim zostało tylko kilku przyjaciół. Mocno ranny Feanor wyszedł przeciwko Gothmogowi, wodzowi Barlogów, i byłby zginął, gdyby w czas nie przybyli jego synowie z całym zastępem Noldorów. Barlogowie pierzchli do Angbandu.